Siemanko, tu Wilk, Aware and Capable Citizen Group. Witam na kanale i na strzelnicy myśliwskiej Jancykówka. Dziś i na kolejnym nagraniu zajmę się tematem ogólnie pojętych manipulacji bronią, przestrzeni roboczej i tym podobnych. Zresztą zobaczycie sami. Samo strzelanie, samo oddawanie strzałów, mniej, bardziej precyzyjne, szybsze, wolniejsze, statyczne, czy tam w ruchu, to jest jedna kwestia, ale druga to jest taka, że nasze umiejętności posługiwania się bronią to nie jest tylko samo strzelanie sensu stricte, tylko to również umiejętności pracy z tą bronią, posługiwania się nią, usuwania dysfunkcji, wymiany magazynka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Można tego mnożyć. Zasada nauczania jest prosta. Crawl, walk, run, czyli najpierw się dzieciak uczy raczkować, później dopiero chodzić, później biegać. I tak samo jest z naszymi umiejętnościami strzeleckimi. Zaczynamy od pewnych rzeczy, robienia ich powoli, potem troszkę szybciej, dokładamy kolejne elementy, budujemy całość, złożoność systemu naszej pracy. I dzisiaj chciałbym pogadać o wymianie magazynka awaryjnej. Mamy kilka wymian magazynka, jedna to jest na przykład ona awaryjna, kiedy prowadzę ogień, mam cel, do którego muszę nadal strzelać, skończyła mi się amunicja, więc muszę wymienić szybko źródło zasilania naszego pistoletu na takie, które jest pełne, wprowadzić ją znowu do walki i dalej strzelać. I najczęściej wygląda to w taki sposób, że strzelamy sobie jeden strzał, zmiana magazynka, jeden strzał. Dla oddania jednego celnego strzału nie potrzebujemy zbyt wielu czynników ułożyć w jedną spójną całość. Tak? Chodzi mi konkretnie w tym przypadku o nasz chwyt broni, czyli odbudowę chwytu. Chwyt jest bardzo ważny, nie dla precyzji jednego strzału, tylko dla wielostrzału, dla oddania tych strzałów. I teraz tak. Najczęstsze ćwiczenie przy nauce właśnie wymiany magazynka wygląda w taki sposób, że wchodzę w cel, oddaję strzał, zmieniam magazynek, oddaję jeden strzał. Czy pracując nad tą bronią, czy wykonując te czynności manualne, odbudowałem chwyt we właściwy sposób? No nie wiem, ale warto byłoby się dowiedzieć. Zakreślę tylko sobie przestrzeliny, żeby nie było, że potem coś sobie wybieram.
Teraz, jeżeli już opanowałem czynności manualne, ściągnięcie broni, weryfikację, co się stało, samą wymianę magazynka, zrzut zamka, wejście ponowne w cel, to teraz pracuję nad tym, żeby włączyć tę umiejętność do całego systemu mojej pracy z bronią. Dlatego proponuję ćwiczenie, które będzie wyglądało następująco. Zobaczmy. Jeden strzał i trzy kolejne strzały. Wszystko jest w celu, w miarę blisko siebie, więc można powiedzieć, że ten wielostrzał był mniej lub bardziej, ale jednak udany. Natomiast, tak jak mówiłem wcześniej, to jest weryfikacja mojej umiejętności pracy z bronią. Czy ja pracując z tą bronią faktycznie jest to część, dana umiejętność jest częścią całości, jaką jest zestaw moich umiejętności, czy też sobie je izoluję. Nauczyłem się już wymiany, nauczyłem się 1R1, przechodzę do 1R3 po to, żeby włączyć to do mojego systemu. I teraz jeszcze się nam pojawia takie jedno zagadnienie, jak przestrzeń robocza, czyli przy okazji tego ćwiczenia po prostu chciałbym powiedzieć o tej przestrzeni roboczej, która różnie jest definiowana, ale można przyjąć, że to się tak określać, że jest to mniej więcej na szerokość moich barków, wysokość, tak jak moje przedramiona razem z dłońmi, ten właśnie taki mniej więcej kwadrat to jest moja przestrzeń robocza. W niej wykonuję sobie wszystkie czynności, wszystkie manipulacje moim pistoletem, czy to są usuwanie dysfunkcji, czy to jest zmiana magazynka, czy to jest cokolwiek innego. System, który wszedł jakiś czas temu do wojska, tak zwany ABC, zwany też PSBS-ką, co jest błędnym określeniem, bo PSBS to jest program strzelań z broni strzeleckiej, czyli zestaw ćwiczeń, które się wykonuje, zestaw strzelań, a nie sama metodyka szkolenia, ani techniki pracy z bronią, ale to jest taka już dygresja. Pokazuje, że pracuję sobie w przestrzeni roboczej w ten sposób. Czyli moja broń jest tak naprawdę pomiędzy moimi oczami a celem, do którego prowadzę ogień. W strzelectwie statycznym, strzelectwie również takim, gdzie jest to strzelanie na strzelnicy, jak najbardziej jest to dobre, jest to zasadne. Natomiast zupełnie się sytuacja zmienia, kiedy robię to w sposób dynamiczny, kiedy się przemieszczam, szczególnie kiedy się przemieszczam, dlatego że trochę jednak ta broń w takim wysoko uniesiony, w ten sposób, zabiera mi pola widzenia. Ok, nadal cel widzę, tak, bo mam oboje oczu, więc dwa obrazy się w mojej głowie nakładają, pomimo tego, że prawym okiem w tej chwili mam zasłonięte moją bronią, ale lewym okiem widzę ten cel, mogę sobie tutaj pracować, patrzeć na to, co robię, nie tracąc pola widzenia mojego celu. Natomiast jeżeli będę się jeszcze teraz przemieszczał i usuwał tą dysfunkcję, czyli magazynek w czasie ruchu, no to muszę dodatkowo jeszcze patrzeć tam, gdzie idę, czyli muszę sobie ocenić teren, po którym się będę przemieszczał, wybrać kolejny punkt, do którego będę się przemieszczał i patrzeć, żeby nie wpaść na coś, się nie wywrócić, nie zrobić sobie krzywdy albo nie spowodować pogorszenia swojej sytuacji, więc ta przestrzeń robocza staje się nagle dużo bardziej płynna i dużo bardziej rozległa niż ten wyznaczone pole, które pokazywałem na początku tego zagadnienia. Co mi się nie podoba, to to, że w naszych kursach instruktorsko-metodycznych prowadzonych właśnie w wojsku najczęściej niestety ludzie, którzy pracują bronią, są doświadczeni, mają spore umiejętności, ale wykonają jakąś czynność w sposób odbiegający od instrukcji, są oblewani, mimo tego, że zachowują trzy najważniejsze wyznaczniki, czy dana technika jest poprawna, czyli bezpieczeństwo, efektywność i powtarzalność. Jeżeli coś robię w sposób bezpieczny dla siebie, dla otoczenia, jeżeli robię to w sposób efektywny, czyli osiągam założone cele, jeżeli robię to w sposób powtarzalny, czyli wykonanie czynności nie jest dziełem przypadku, tylko za każdym razem robię ją tak samo, bo jest częścią mojego systemu pracy z bronią, to dana technika jest dobra i nikt nie powinien być dyskryminowany, modne słowo ostatnio, za to, że wykonuje coś w sposób odbiegający od tego, jak to jest w instrukcji, ale to jest moje zdanie, możecie je podzielać. Tyle w tej części. W następnej sobie pokażemy jeszcze jedno ćwiczenie, też na bardzo, bardzo podobny sposób i wychodzący z podobnego założenia. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Widzimy się następnym razem. Świadomość i kompetencja.